Do piątkowego spotkania oświęcimianie przystąpili z nowym duetem trenerskim Charlesem Franzenem i Tomkiem Piątkiem. Od początku Unici zagrali agresywnie i na efekt bramkowy nie trzeba było długo czekać, bo już w siódmej minucie bramkę zdobył Walusiak. Tyszanie zaskoczeni takim obrotem sprawy nie mieli pomysłu na Unię. Jednak w piętnastej minucie po silnym strzale Kotlorza i zmianie lotu krążka przez Kozłowskiego doprowadzili do wyrównania. Po tej bramce podrażniona Unia zaatakowała G K S jeszcze agresywniej i po podaniu Mikołaja Łopuskiego drugą bramkę dla Unii zdobywa Jaros. Druga tercja rozgrywana była w wolniejszym tempie, jednak przewaga Oświęcimian nie podlegała dyskusji.
W drugiej tercji tak jakby troszeczkę opadli z sił, moim zdaniem. I za dużo grają po kątach, zamiast przed bramką. Więcej powinni grać przed bramkarzem, zasłaniając bramkarza i strzelać. W ten czas jest szansa na bramkę, a tak to...
Sytuacji do strzelenia bramki było co najmniej kilka. W trzeciej tercji Tyszanie doprowadzili do remisu, a następnie objęli prowadzenie. Trener Oświęcimian zagrał wabank i ściągnął z bramki Witka, co przyczyniło się do wyrównania wyniku. Karne lepiej wykonywali Tyszanie, a decydującego gola zdobył Bagiński, czym przypieczętował zwycięstwo swojej drużyny.
Czy podoba Wam się dzisiejsza gra z nowym trenerem?
E, Bardzo się podoba, jest, widać taką świeżość w zespole. Tak myślę, na pewno jest zdecydowanie lepiej niż ostatnio.
Czy pojawiają się jakieś błędy?
No zawsze jakieś są błędy, ale jest ich na pewno mniej niż ostatnio, w ostatnim czasie.
Czy nasza drużyna jest stremowana?
Raczej nie. Widać to po ich grze.
Zresztą wszyscy, wszyscy chyba są stremowani, kibice też chyba, e, kibice myślę też obawiają się o wejście do czwórki, także e, wszyscy czują, czują presję wejścia do tej czwórki.
Słabe i mocne strony w dzisiejszym meczu?
Słaba obrona i brak skuteczności.
A mocne?
No mocnych na razie nie widzimy, na razie entuzjazm tylko publiczności.
Czy zawodnicy są może stremowani z powodu nowego trenera?
E, Wydaje mi się, że chcą się pokazać z jak najlepszej strony.
Mi się wydaje, że oni raczej stremowani nie będą, tylko że oni może zaczną walczyć o względy trenera, żeby po prostu mieć pewne miejsce w składzie, będą chcieli jak najbardziej pokazać, no a potem już wykonywać polecenia trenera, no to już może będzie jakieś zmiana mentalności, grania albo coś takiego, no ale trudno mi powiedzieć na razie.
Jak wyglądała dzisiejsza gra z Unią Oświęcim? Nowy trener, czy drużyna jest mocniejsza?
E, był to bardzo trudny mecz, grali agresywnie, chcieli się pokazać przed trenerem, ale pokazali żeśmy swoją siłę i, i na, na, na miejsce tego, że mamy osłabiony skład.
Ja chciałem przede wszystkim powiedzieć, że naprawdę dzisiaj zagraliśmy dobry mecz pod, pod względem taktycznym. Może, może wyglądało to, że Unia miała momentami przewagę po prostu pod względem yy, że przyciśli nas trochę w naszej tercji, ale, ale takich stuprocentowych szans może nie było, więc graliśmy dzisiaj dobrze. Wiedzieliśmy, że Unia nie będzie mogła iść tego tempa, co poszła w pierwszej tercji przez sześćdziesiąt minut i w drugiej tercji już myślę, że się więcej mecz wyrównał. W trzeciej tercji w odpowiednich momentach strzeliliśmy bramki. No, szkoda tej, szkoda tej bramki trzeciej, no ale, ale dwa punkty tutaj na tym ciężkim terenie też są dobre dla nas.
Kibice Oświęcimia mimo porażki wychodzili z lodowiska zadowoleni, ponieważ już dawno nie widzieli tak grającej Unii.